Na Solidarność. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że mamy Centrum Historii Zajezdnia, które te piękne, ważne losy historii Wrocławia opowiada w przeróżny sposób, również podczas pandemii, bo robią to internetowo, organizując tym razem, bo cała seria wydarzeń, Twarze Solidarności. O tym teraz powiemy i pokażemy we Wrocław się.
Powstał komitet strajkowy tutaj zajezdniowy, który wysłał też delegatów na inne zajezdnie, bo inne zajezdnie nie wiedziały, było tych zajezdni osiem.
Ja mówię, no to wy strajkujecie, a my tu co mamy? Mówi, nie, mówi, jak chcesz, to możemy strajkować, bo my popieramy Gdańsk, my swoich postulatów nie przedstawiamy.
To nie jest w porządku. Grubo nie w porządku.
Odbyło się spotkanie moje z, z Władkiem Frasyniukiem, takie dosyć przypadkowe, że Władka przyprowadził Rafał Dutkiewicz, ja byłem powiadomiony przez Hankę.
Zapraszam pana doktora Andrzeja Schneidera, pana doktora Łukasza Komińskiego.
Takie historie, spotkania w internecie, kamery, wspomnienia, kawał historii Wrocławia. O tym teraz z szefem Centrum Historii Zajezdnia, pan Marek Mutor z nami. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry, witam.
Twarze Solidarności, cała seria różnych wydarzeń w tym roku z okazji tej ważnej rocznicy. No, w momencie, kiedy wszyscy mamy maski, jako jedni z nielicznych możecie pokazać twarze bez masek, tak? Czyli twarze ludzi Solidarności sprzed czterdziestu lat?
Twarze Solidarności to projekt, który zamyka ten rok obchodów czterdziestolecia powstania Solidarności. To są twarze sprzed czterdziestu lat, zatem bez masek, bo dzisiaj w tym roku Solidarność ma twarz, można powiedzieć, zamaskowaną, bo to jest też wyraz naszej Solidarności, że nosimy te maseczki, ale to są ludzie, którzy tworzyli polską Solidarność, którzy tworzyli ten wielki ruch wolności, który doprowadził do upadku komunizmu w naszej części Europy.
No tak. Ale skupiacie się na polskiej Solidarności o całym kraju, czy raczej Wrocław i Dolny Śląsk?
No, trzeba powiedzieć, że ten projekt to jest projekt, który pierwotnie powstał w redakcji Gościa Niedzielnego, który przygotował taki portal obejmujący całą Polskę. Znane i nieznane twarze Solidarności. My wspólnie z nimi rozbudowaliśmy ten projekt o zakładkę wrocławską, Wrocław Twierdza Solidarności, i bardzo mocno jakby pokazaliśmy zajezdnię przy ulicy Grabiszyńskiej jako to drugie centrum strajków, obok Stoczni Gdańskiej oczywiście, które poniosło strajki, bo tak jak na Wybrzeżu to wybuchło, tak we Wrocławiu zostało to rozniecone na całą Polskę. I to pokazujemy. Tam są ludzie, tam są mapy, tam jest dużo multimedialnych materiałów. Zachęcam, żeby to oglądać. Twarze Solidarności kropka p l.
W pana ocenie, czy po, na podstawie tej, tej, tej wystawy, te główne twarze, główne nazwiska, to kogo tu wymienić? Da się w ogóle wymienić? Bo każdy jest ważny przecież.
To jest właśnie trudne, dlatego dla, tak, właśnie, właśnie o to chodzi i ten ruch w szczytowym momencie tworzyło no niemalże dziesięć milionów Polaków, więc trudno ich wszystkich pokazać. Ale my w tym roku bardzo się koncentrowaliśmy na tych, którzy byli w zajezdni przy ulicy Grabiszyńskiej w sierpniu osiemdziesiątego roku. To też, też cała plejada osób.
Czyli wiadomo, Tomasz Surowiec stawiający autobus, tak, w bramie.
Tomasz Surowiec to jest osoba, która jest ciągle słabo znana.
Z bratem, bo to ponoć bracia w ogóle zrobili, tak.
Bogdan Jec, jego, jego brat, który, który mu pomagał, różne inne osoby, ale też osoby, które później funkcjonowały w obiegu publicznym, takie jak Władysław Frasyniuk, takie jak, takie jak Kornel Morawiecki, który działał już wcześniej, ale do zajezdni przyszedł.
Też wywodzące się z zajezdni.
Przyszedł i wyszedł po to, żeby w razie pacyfikacji napisać o tym, opowiadać. To są takie osoby jak Jarosław Broda na przykład, jak, jak wielu, wielu innych, którzy tam na tym strajku się pojawili, i robotników, i nierobotników. A trzeba powiedzieć, że też w wyniku naszej akcji jubileuszowej myśmy spisali, doszliśmy do stu osiemdziesięciu bodajże nazwisk osób, które tam były w sierpniu osiemdziesiątego roku.
One zgłaszały się podczas tych kilka miesięcy temu organizowanych uroczystości, nowe nazwiska, nowe twarze, by tę listę obecnych wtedy, może do dziś żyjących, stworzyć.
Tak, i e, jeśli ktoś jeszcze był na strajku, mamy taką listę w zajezdni, no dzisiaj nie można zwiedzać, ale jak tylko wrócimy po pandemii, to będzie można oglądać wystawę Zajezdnia strajkuje i tam jest cała lista uczestników strajku. Jeśli ktoś jeszcze jest, to oczywiście zachęcamy do tego, żeby się z nami kontaktował. Natomiast to było wiele wzruszeń, wiele osób przyszło po latach. Myśmy też szukali w archiwach zakładowych, w M P K, w, w różnych archiwach, żeby te osoby z imienia i nazwiska spisać i to się, myślę, udało.
czterdziesta rocznica dobiega końca za powstającej, rodzącej się Solidarności we Wrocławiu na Dolnym Śląsku. Kilka dni temu przecież trzydziesta dziewiąta rocznica stanu wojennego. Ciekawe, jakie tu będą państwa i innych pomysły, bo to za rok będzie czterdziesta rocznica stanu wojennego i pewnie takie treści też pojawią się w historii opowiadanej tutaj, w Centrum Historii Zajezdnia. Niezwykle ważne miejsce przy Grabiszyńskiej. Na razie wejdźcie do internetu i zobaczcie, poznajcie te twarze Solidarności najbliższej i nie tylko najbliższej okolicy.